Norwegia jest czymś zdecydowanie więcej niż tylko bogatym krajem, a jej rząd ma prawdziwy wpływ na międzynarodowe przedsiębiorstwa. Zostawcie więc subskrypcję i przejdźmy do właściwej części materiału. Prawda jest taka, że Norwegia jest jednym z najbogatszych krajów na świecie i można ją tu porównać chociażby do Irlandii czy nawet Szwajcarii. To jednak nie wszystko, gdyż w tym samym czasie różnice między bogatszą a biedniejszą częścią społeczeństwa są zdecydowanie mniejsze niż w większości innych krajów. Jak pewnie wszyscy słyszeliście, Norwedzy żyją na wysokim poziomie, płacą wysokie podatki oraz mają coś związanego z ropą. Zacznijmy jednak od rzeczy, o których mogliście nie wiedzieć, chociażby o tym, że Norwegia ma wpływ na międzynarodową gospodarkę i to większy niż można by przypuszczać. Mimo że Norwegia ma zaledwie 5 milionów mieszkańców, czyli mniej więcej trzykrotnie więcej niż sama Warszawa, to jednak te 5 milionów ludzi ma duże udziały w największych korporacjach na świecie. Rząd Norwegii ma własny fundusz i są oni udziałowcami zarówno w wielu znanych firmach, takich jak Apple, Facebook czy Tesla, czy setkach innych średnich i dużych firm. Tak więc Norwegia może nie mieć dużej armii, ale ma armię pieniędzy gotową wpłynąć na światową gospodarkę. Zastanówmy się więc, jak do tego doszli. W tym momencie pewnie wszyscy macie w głowie jedną rzecz, a mianowicie ropę. I niestety muszę wam powiedzieć, że dobrze myślicie, gdyż Norwegia jest jednym z największych eksporterów ropy na świecie. Spójrzcie na te dwa zdjęcia. Na pierwszym widzicie Rijad, czyli stolicę Arabii Saudyjskiej. Na drugim Oslo, czyli stolicę Norwegii. Pierwsze wygląda trochę jak z filmu science fiction, drugie jak zwykłe dość duże miasto. Skąd takie różnice? Ano pewnie stąd, że wydobycie ropy w Norwegii jest stosunkowo drogie, bo wydobycie baryłki to koszt około 20 dolarów, podczas gdy w Arabii Saudyjskiej robi się to za mniej niż 10 dolarów. Warto też wiedzieć, że są kraje, w których wydobycie jest nawet dwukrotnie droższe niż w Norwegii, co pozwala stwierdzić, że same złoża nie są wystarczające, by zagwarantować bogactwo. W przypadku Norwegii jednak jest to mocno opłacalne, gdyż przy obecnej cenie ropy ich marża wynosi około 180%. Wydaje się to sporo, jednak w Arabii Saudyjskiej to aż 600%. Wróćmy jednak do Norwegii, a właściwie ich ropy, która w znacznej większości pochodzi z Morza Północnego, a o dziwo te złoża ropy są wspólne z Wielką Brytanią, jednak Norwegia skorzystała z tego najbardziej. Norwegia jest doskonałym przykładem tego, co nazywamy kapitalizmem państwowym. Czym więc on jest? Dlaczego Norwegia jest taka bogata i co oznacza fakt, że rząd inwestuje na giełdzie? Zanim odpowiemy na te pytania, wróćmy do historii. W latach 50. Norwegowie prowadzili styl życia podobny do francuskiego. Oznacza to, że byli bogatsi chociażby od Hiszpanów, ale biedniejsi od Amerykanów czy swoich sąsiadów Szwedów. Nikt w tamtych czasach nie spodziewał się ropy naftowej na ich terenach, ale wszystko zmieniło się w roku 1959, kiedy to Shell zaczął poszukiwania na Morzu Północnym. Shell jest firmą naftową z Holandii i szukał potencjalnych złóż ropy na brzegach ich kraju.
Pewnego dnia nastąpił przełom i znaleźli małe źródła gazu. Tam gdzie jest gaz, tam zazwyczaj ropa, więc kontynuowano poszukiwania i odkryto jedno z największych pól naftowych pod wodami norweskimi i brytyjskimi. Shell uzyskał wtedy licencję na wiercenie w tych dwóch krajach. Wiele lat później, bo dopiero na początku lat 70., rząd norweski założył w końcu własną spółkę naftową, czyli Statoil. I w taki właśnie sposób rozpoczął się nowy okres w historii tego kraju. W ciągu zaledwie 3 lat Norwegowie podwoili swój poziom PKB na mieszkańca. Kiedy jakiś kraj znajdzie duże pokłady ropy, jego gospodarka zaczyna z reguły szaleć. W takich sytuacjach praktycznie zawsze występuje coś, co nazywamy chorobą holenderską. Coraz więcej osób zaczyna pracować w przemyśle naftowym, bo można tam zarobić zdecydowanie najwięcej i ogromna grupa ludzi staje się zależna od ceny jednego surowca. W takim przypadku prawie cały kraj jest zależny od jego ceny, a ewentualny krach może postawić państwo na skraju bankructwa, czego dobrym przykładem jest chociażby Wenezuela. Tu właśnie pojawia się różnica między Wielką Brytanią a Norwegią, gdyż ich polityka była zupełnie inna. W 1976 roku Wielka Brytania była w trakcie jednego z najgorszych kryzysów finansowych i z tego właśnie powodu ich rząd chciał wycisnąć z ropy wszystko, co się tylko dało. Norwegia miała bardziej stabilną sytuację i mogli sobie spokojnie poczekać. Po pierwsze, w Norwegii rząd wprowadził bardzo surowe przepisy branżowe, a po drugie połowa platform wiertniczych musiała znajdować się w rękach państwowego Statoila. Dodatkowo zagraniczne firmy musiały płacić aż 78% podatku dochodowego z zysków z ropy naftowej, przy czym rząd jeszcze ograniczył produkcję. Pod koniec lat 70. Brytyjczycy produkowali ponad 1,5 miliona baryłek dziennie, podczas kiedy Norwegia zaledwie 500 tysięcy. W latach 80. Brytyjczycy nadal brali ile się da, podczas gdy Norwegowie stopniowo i powoli zwiększali swoją produkcję. To właśnie w latach 80. premier Wielkiej Brytanii Margaret Thatcher sprywatyzowała znane nam wszystkim BP, podczas gdy rząd Norwegii ciągle miał kontrolę nad Statoilem. Swoją drogą dzisiaj nadal posiadają 67% akcji firmy, której nazwa została zmieniona na Equinor. W rzeczywistości norweski system gospodarczy jest bardzo podobny do tego znanego z Chin i to właśnie nazywamy kapitalizmem państwowym. Oznacza to, że państwo kontroluje znaczną część gospodarki, ale zachowuje się jak duża firma. Pamiętacie te dwa zdjęcia, które widzieliście na początku filmu? Podczas gdy większość państw wykorzystywała zarobione na ropie pieniądze, by wyglądać jak wyglądają obecnie, Norwegia skrupulatnie odkładała coraz więcej pieniędzy. W latach 90. norweski parlament zdał sobie sprawę z trzech rzeczy. Mieli dużo oszczędności, ceny na rynku rosną i spadają i nie mogą tego kontrolować oraz że najlepsze co mogą zrobić to zdywersyfikować swoją gospodarkę. Żeby to zrobić, postanowiono pójść w stronę giełdy i właśnie dlatego powstał rządowy Narodowy Fundusz Emerytalny Norwegii, znany również jako Fundusz Naftowy. Jest to fundusz hedgingowy kontrolowany przez norweski Bank Centralny. Pewnie pomyślicie, że nie ma w tym nic imponującego, bo przecież inne kraje jak chociażby Chiny, Wielka Brytania czy Australia również posiadają swoje fundusze. Jednak to właśnie norweski jest jednym z największych. Mówimy tu o ponad bilionie dolarów.
Oznacza to, że jeżeli podzielimy tę kwotę na ich populację, to wyjdzie nam, że każdy obywatel zainwestował w akcje ponad 200 tysięcy dolarów. To jednak nie koniec, gdyż zgodnie z prawem nikt nie może wydać pieniędzy z funduszy na wydatki publiczne. Oznacza to, że rząd może korzystać tylko z korzyści funduszu, a nie jego kapitału. Ponadto nie mogą oni inwestować w firmy lokalne, a jedynie w te zagraniczne. I to właśnie z tego powodu Norwegia posiada dzisiaj mniej więcej 1,5% wszystkich akcji na świecie. Niektóre lata są lepsze, niektóre gorsze, a zdaniem wielu analityków zarządzanie jest zbyt konserwatywne i inaczej pokierowane środki mogłyby zarabiać zdecydowanie więcej. Jednak prawda jest taka, że Norwegia nie wykorzystuje tego tylko wyłącznie do dywersyfikacji, ale również jako broń polityczną. Przykładem może być tu norweski bank centralny, który co roku publikuje czarną listę spółek, w które nie inwestuje ze względów etycznych. Dotyczy to m.in. producentów broni czy tytoniu. To jednak dopiero początek. Posiadanie akcji spółki notowanej na giełdzie daje Ci prawo do uczestnictwa na zgromadzeniach wspólników. Można głosować tam w sprawie decyzji korporacyjnych, a nawet sugerować tematy do dyskusji. Im więcej masz akcji, tym bardziej się liczysz. Dajmy przykład. W lecie 2018 roku Facebook uruchomił nowy algorytm do filtrowania fałszywych wiadomości. Zaczęli też również poważniej traktować różnice płac między płciami, a te dwie decyzje były wynikiem zgromadzenia wspólników. Chyba nie muszę wam mówić, kto dodał te tematy do harmonogramu zgromadzenia. Dla tych, co nadal mają wątpliwości, była to Norwegia. Taka sama sytuacja ma miejsce w setkach innych firm, jak chociażby Google czy Apple. Z ciekawostek mogę dodać, że blisko 1% akcji Apple'a jest w ich posiadaniu, co czyni ich ósmym największym udziałowcem firmy. Ogólnie rzecz biorąc, Norwegia zmusza największe światowe firmy do zmiany na wielu różnych frontach. Znani są m.in. z tego, że próbują wyrównać wynagrodzenia między płciami. Bardzo często osoby na wysokich stanowiskach wielu firm zarabiają ogromne pieniądze, pomimo słabej kondycji firmy, co często spotykane jest podczas kryzysów finansowych. Jak możecie sobie wyobrazić, większość akcjonariuszy nie jest z tego zadowolona, a trudno zabrać im głos, bo są po prostu zbyt mali. I tu właśnie wchodzi Norwegia, która jest swego rodzaju głośnikiem małych inwestorów. Wiele krajów próbuje kontrolować świat siłą swojej armii, inne robią to za pomocą dyplomacji. Norwegia robi to zaś poprzez inwestowanie w największe światowe firmy, dzięki czemu norwescy obywatele mogą spać spokojnie, wiedząc, że w przypadku spadku cen ropy nie zostaną na lodzie. Jak już więc wiecie, sam fakt, że Norwegia posiada złoża ropy, jest tylko jednym z elementów układanki. Co prawda dużym elementem, ale jednak jednym z wielu. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem dobrym pomysłem jest, aby cały kraj inwestował na giełdzie oraz co myślicie o norweskim wpływie na globalne rynki.
Dla tych, którzy nie śledzą kanału, znajdziecie tutaj jeszcze inne odcinki z tej serii, do których linki zostawiam w opisie. Wcześniej zostawcie jednak łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. W komentarzach pod filmem możecie też podrzucać nam pomysły na kolejne odcinki oraz na państwa, jakie chcecie zobaczyć w kolejnych materiałach z tej serii. Chciałbym Wam jeszcze podziękować, gdyż niedawno dobiliśmy na kanale 10 tysięcy subskrypcji. Daje nam to naprawdę dużo motywacji i bardzo to doceniamy. Także dzięki raz jeszcze za poświęcony czas, trzymajcie się i do usłyszenia niedługo.